Jak ocenia Pan inicjatywę rankingu gmin województwa pomorskiego?
Myślę, że jest to cenna inicjatywa, przede wszystkim dlatego, że ten ranking jest tworzony i oceniany przez ekspertów i właśnie takich analiz, takich dokumentów nam potrzeba. Wydaje mi się, że jest wiarygodny, miarodajny, dlatego jest dla nas cennym źródłem informacji.
Jakie miejsce w jakich kategoriach zajęliście w tym rankingu?
No to może najważniejszego, zajęliśmy drugie miejsce w województwie pomorskim w kategorii ogólnej Open. Zajęliśmy też pierwsze miejsce w kategorii gmin wiejsko-miejskich oraz uzyskaliśmy tytuł lidera powiatu puckiego.
Czy jest Pan zaskoczony pozycjami gminy w tych kategoriach i rankingu?
Tak, nie ukrywam, że jestem zaskoczony. Liczyłem, że może gdzieś tam znajdziemy się wśród tych gmin nominowanych w pierwszej piątce, ale o tym, że będą to miejsca na podium, nie wiedziałem i nie myślałem.
Co Pana zdaniem było kluczowe do osiągnięcia tak dobrego wyniku?
No, konsekwencja, tym bardziej, że to jest ranking nie za jeden rok, tylko za okres kilkuletni. I no tutaj wierzę, że to, co robię, ja jestem burmistrzem od 2002 roku i wcześniej od 1994 roku działałem w samorządzie i staram się, żeby to była cały czas kontynuacja tych założeń, które mieliśmy już w 90 roku, idąc do wyborów. Tych punktów, które sobie wtedy założyliśmy, było kilkadziesiąt i konsekwentnie je realizujemy, oczywiście przeprowadzając pewne korekty, ale no, nadal wiele z nich jest aktualnych. Oczywiście dochodzą nowe i także tutaj stawiam na konsekwencje.
Jak wpłynie i czy wpłynie to wyróżnienie na Państwa dalsze działania?
No oczywiście, na pewno na dzień dzisiejszy to jest to radość, bo praca w samorządzie nie zawsze jest pracą wdzięczną i tutaj jeżeli ktoś liczy na to, że kiedy zostanie radnym czy burmistrzem, że wszyscy będą go chwalić i klepać po plecach, to tak niestety nie jest. Natomiast jeżeli się jest już tym samorządowcem przez ileś lat, to potem człowiek sam dostrzega, że udało się pewne rzeczy zrealizować. Po pierwszych 4 latach tych owoców nie widać, natomiast kiedy już jest się dłużej, to one przychodzą. No a dzisiaj jest to jakaś nagroda dla mnie, dla moich mieszkańców, dla mojej gminy i na pewno to mobilizuje do dalszej pracy.